Ależ ta pogoda spłatała nam psikusa. Jest, zaraz będzie południe, jest trzynaście stopni, niby ma być piętnaście, ale odczuwalne trzynaście, a może nawet i mniej. Zachmurzenie siedemdziesiąt sześć procent, niby opadów ma nie być, no ale co chwilę coś tam, mrzawka jakaś jest. W każdym razie no, buźka na żółto, nawet jakość powietrza umiarkowana. Nie daję jeszcze swoje kwiaty na balkon, bo tak na nie chuchałam i dmuchałam, a teraz w nocy osiem stopni i żal mi, że one po prostu mi padną. Nie, nie, poczekam jeszcze parę dni, no bo właśnie tak mi się wydaje, że to ogrodnicy się spóźnili o tydzień. Zimna Zośka była w miarę umiarkowana, a teraz, a teraz jest chłodno, bardzo dzisiaj jest zimno. Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj herbatka z cytrynką dla odmiany. Kawa już była. No i tak. Dzisiaj chciałam porozmawiać z Wami o muzyce, ale takiej muzyce lekkiej, łatwej i przyjemnej. Wszak to muzyka łagodzi obyczaje, więc można porozmawiać o każdym stylu. Ja chciałabym odnieść się do naszej reprezentantki na Eurowizji, Blanka. Jej, jej, jej piosenka, jej przebój lata, uważam, solo. Ile ta piosenka hejtu zebrała, no to naprawdę szok. Ale ja uważam, że jest bardzo przyjemna w odbiorze, bardzo fajnie wykonana, z gracją i tak jak należy. I, i uważam, że, że to jest taka typowa piosenka na lato.
Bardzo skoczna, rytmiczna i, i melodyjna, taka wpadająca w ucho. No, mnie się wydaje osobiście, że, że naprawdę jest, jest bardzo fajna. W ogóle to już widziałam i odsłuchałam polską wersję w internecie, na YouTube właśnie polską wersję tego przeboju. No i oczywiście sama się do tego przymierzam, bo jak wiecie, może nie wszyscy, a niektórzy wiedzą, ja dziesięć lat śpiewam na iSingu, na karaoke, bawię się, to też jest moja pasja, śpiewanie. I tam właśnie różne, różne takie piosenki można sobie zaśpiewać. Są fajne podkłady, także to nie jest reklama, tylko po prostu taka zachęta, bo ja z tego korzystam, to mi pomogło, to, to śpiewanie to pomogło mi w takich y, trudnych chwilach mojego życia, gdzie musiałam się jakoś podnieść, gdzie musiałam dalej funkcjonować i to było naprawdę, to był taki złoty środek i ja po prostu, ja tam pozostałam już, jak mi to wszystko minęło, bo to było dla mnie jako, jako terapia, jako lekarstwo, jak mi wszystko minęło, więc ja, ja poczułam taką chęć ym, robienia tego w dalszym ciągu, bo to było naprawdę miłe. Fakt, że teraz y, robię to rzadziej, ale to tylko dlatego, że no niestety trochę mam mniej czasu na to. Robię rzadziej, ale w każdym bądź razie nie rezygnuję, nie zamierzam rezygnować, śpiewam po prostu rzadziej. I tak to wygląda. I, a wracając jeszcze do takich przebojów. Przypominam sobie na przykład festiwale opolskie czy w Sopocie z dawnych lat, bo nie mówię o tych obecnych, to każdy festiwal przynosił jakiś przebój na lato, który po prostu całe lato był grany i był znany, wszyscy znali wszyscy, no ci, co interesują się muzyką, znali tekst i to była taka piosenka na lato. I ja uważam właśnie, że ta piosenka Blanki jest typowo piosenką taką letnią na lato. Także no, niektórzy oczekiwali jakiego, jakiejś takiej może awangardy, jakiegoś takiego, no, tej, tej piosenki bardziej takiej artystycznej, od, od strony artystycznej, takiej jak gdyby, no, ale no, no, to są takie typowo, ja uważam, że to są, że takie typowo mm, letnie przeboje, takie to, czyli rytmiczne, taneczne, takie do zabawy, to one właśnie, to one właśnie na lato świetnie się sprawdzają i, i uważam, że ta piosenka ma w sobie właśnie tyle tej energii, że spełnia te właśnie te warunki, te wymogi. Także ja byłam zdziwiona tym hejtem, dlatego że niektórym się wydaje, że to nie wiadomo co. No ale przecież słuchajcie, no też był reprezentant nasz Ochman, prawda? I, i też i piosenka była, no głos ma fenomenalny i, i piosenka była też na wysokim poziomie, także tam trudno powiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Ale ja uważam, że, że ta piosenka się sprawdziła, sprawdziła się na tym festiwalu, wykonawczyni dała z siebie wszystko, także no a postanowiłam, że powiem parę słów, ponieważ yy, wykonawczyni Blanka pochodzi ze Szczecina, to trzydzieści sześć kilometrów zaledwie ode mnie, także Ziomalka, jakby nie patrzeć. <laughs> Także no, musiałam trochę pochwalić, no ale zasłużyła naprawdę. Dała z siebie wszystko. Taniec, śpiew, no śpiewając, to jest wysiłek, śpiewać, wysiłek, jeszcze tańcząc, no to to już w ogóle, prawda? No ale młodość, młodość potrafi wszystko. Także ja uważam, że, że takie przeboje na okres letni są świetne. Świetne, bo później, później są, no, no nie wiem jak to w tej chwili wygląda, ale no właśnie, ale kiedyś ja znowu wracam do porównań, ale kiedyś to były właśnie puszczane w radio na okrągło i, i, i po prostu i to był, i to był właśnie, i to był taki żywot właśnie tych piosenek. Także dziękuję Wam pięknie za uwagę. Trzymajcie się zdrowo. Na razie. Pa, pa. Ależ pięknie ta surfinia już rozkwita. Przepięknie. Ale zobaczcie, też milion dzwonków. Milion dzwonków też słabiej trochę, ale też. Ale surfinia jest przecudnej urody. Przecudnej. Taka pogoda nie za ciekawa, to wzięłam się za swoją bluzeczkę. Jeszcze mi tu tylko zostało do końca. No i, i przód, i tył będzie gotowy i zostało mi tylko tyle włóczki. I rękawy będą takie, jakie wyjdą. No oczywiście jeszcze muszę trochę zostawić tutaj na podkrój szyi, żeby jakoś wykończyć. Także będzie na styk wyrobiona. No i dzisiaj w taką pogodę nieprzyjemną, wieczną, teraz wiatr się jakiś zerwał, więc wzięłam się za druty, bo coś trzeba robić. Na spacer nie wychodzę, bo jest nieprzyjemnie, więc może później się przejaśni, to chociaż tu blisko pospaceruję, ale na razie póki co jest niemiło. Dzisiaj w menu będą kotlety mielone z indyka, no i do tego będą pieczarki podsmażone. Tu już mam koperek na ziemniaki i biorę się do dzieła. Tu już dałam natkę pietruszki też do mięsa, jajko, cebulę, sól, pieprz. Mam tu bułkę tartą i zabieram się do robienia kotletów. Przygotowane do smażenia. Pieczarki też czekają. Będzie smaczny obiadek. Gdy się smażą, obsmażę z dwóch stron i dodam wtedy pieczarki. Kotlety podsmażone razem z pieczarkami. Teraz pod przykryciem będę dusić jeszcze chwilę. Smaczny obiadek gotowy.
Mielone z indyka z pieczarkami, młode ziemniaczki z koperkiem, z masełkiem. I do tego zrobiłam z jednego ogórka dosłownie mizerii, bo więcej mi tu nie potrzeba. Ależ smacznie pachnie. Idę zajadać. Kawka. Do tego na deser drożdżowa bułeczka z kruszonką. Bardzo sympatyczny duet. Jeszcze na kwiatuszki można popatrzeć, piękne. Mm, filiżanka pasuje do tych kwiatków. No i bardzo smaczny czas.